Cześć, witajcie, z tej strony Gaźnik i witam was w kolejnym odcinku ze sprawdzania polskich map do gry Farming Simulator. I w dzisiejszym odcinku bierzemy mapkę Stopkowo V1 w wersji beta, tak, mapa od Stop Teamu. Pozdrawiam cały Stop Team, czyli Sebę oraz Kubę. No i co? Dzisiaj mapa Stopkowo V1 w wersji beta jeszcze, V3 dopiero Seba robi, jak wiecie. No i co, przejdźmy tutaj, najpierw tutaj, o, zmieniłem furę na sprawdzenie polskich map Polonezem, czyli od teraz jeździmy. Dobra, przejdźmy tutaj od chałupy, chałupa bardzo fajna, w 13 ją często było widać, tutaj taki błąd otwierania drzwi, ale to wersja beta, więc może mieć jakieś błędy. Tutaj mamy jakieś rusztowanie, tutaj mamy taki malutki garaż dwustanowiskowy. To na live wczoraj był, to wie, co tu było. To wy nie wie, bo tu nie byliśmy. Tutaj mamy starą siano kiszonkę, jak widzicie, fajnie to wszystko wygląda. Taki garaż na 30, jakby na jakiś opryskiwacz lub na coś. Tutaj mamy, ogólnie to jest pierwsza z trzech gospodarek, że tak powiem. Tutaj mamy miejsce na, tak, z nasiona ogólnie można sobie uzupełnić. Nasiona, wytankować możecie tutaj. To jest chyba też wysyp zboża, o ile się nie mylę. Wysyp zboża chyba jest albo z tej, ale też jest chyba też z tej. Zaraz zobaczymy sobie. Dobra, tutaj tak, tutaj byłem, tu jakiś hak, tutaj bardzo fajny ten zrobiony, taki przybudówka, taki kurnik jakby. Może to jest kurnik, tutaj to stodołę trochę prawie każdy chyba zna, ale inne wrota. O, tutaj mamy opryski, jak widzicie, tu uzupełnianie jest. Tutaj też jest wysyp zboża, najprawdopodobniej jest trigger jakiś. Jest trigger jakiś, jest. Tak, coś tu jest, ale zobaczymy. Tu jest Seba fajnie zrobił, że tutaj można sobie wejść. No, można wejść, ale już nie można wyjść. I trzeba się tepać. Dobra. Tutaj o. Zamykamy. Tutaj jakieś fajna przestrzeń na maszynki jakieś, o tu piesek jest, jakieś słupy wysokiego napięcia. Tutaj mamy Michała, tu mamy jakieś drzewo, wapno, wiaty mamy, znaczy wiatę jedną. Mamy króliki mamy, jakiś skład słomy. Tutaj mamy silos, znaczy bina. Tutaj mamy wiatę, tutaj mamy z tyłu nasz kibelek. Oraz tutaj mamy jakiś tutaj garaż od tyłu, też jakieś miejsce na maszyny. No i ogólnie ta gospodarka zajmuje się ziarkiem, tak? Ziarkiem, dokładnie tak. Tutaj mamy jakieś miejsce na maszyny też dokładnie. I tu droga, którą wam pokażę zaraz. Dobra. Idziemy do Poldusia, Polduś, Polduś. Ale najpierw pojedziemy sobie w tamten sektor mapy, tam pokażę wam.
Ale tu muszę sobie coś wyłączyć, bo o, jak widzicie, światło zostało. Poldek jedzie. Poldek. Jakieś mamy gospodarkę opuszczoną. Tutaj mamy sklep spożywczy. Tutaj zaraz pojedziemy. Tutaj mamy też kolejną gospodarkę opuszczoną. Tutaj mamy Agromę, znaczy New Hollanda sklep. Tutaj mamy gospodarkę <laughs> z mapy Tomka. Jak Tomek wie, o co chodzi, jak to ogląda, to niech napisze. Nie wiem, Tomek, skąd wziąłeś tego. Na mapę na lata 70, 60. gospodarkę. To jest taka fajna opuszczona gospodarka. Znaczy gospodarki. To jest dwie gospodarki ogólnie. Tomek to tak zrobił fajnie. Ale już co ja wam będę mówił. Może Tomek kiedyś wyda tą mapę, bo ja to ja mam na kompie ogólnie. Dobra, tutaj mamy drówkę. Nie, to drówka. Ta drówka prowadzi tutaj do pól. Tutaj fajne takie pola. Tam jest jeszcze łączka tutaj, o. Co fajnie, mówię, wygląda. Ogólnie wszystkie mapy, na każdej mapie stopniu praktycznie grałem. Jeśli chodzi o 15. Znaczy, no, niedługo, jakoś niedługo grałem, ale musiałem pograć, bo fajne mapy były naprawdę. Tutaj teraz jedziemy. Mamy mleczarnię. Pole z burakami. Tutaj mamy jakieś łąkę, jak widzicie, kolejne pola. Ale tutaj droga się dalej skończy, ale tu wjeżdżamy na, jak powiem, na kolejną gospodarkę. No i ta gospodarka, to jest pole z rzepakiem, to jest dwa wjazdy ogólnie. No i ta gospodarka zajmuje się hodowlą kur. Kur, kur, kur. Bodajże. Muszę kupić. Zobacz, tak. O, zobaczymy, czy to laguje. Oj, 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 tu lepiej nie wchodzić. To ja mam wiatę, jakoś wapno też. No to jakoś stodołę. O, kibelek taki fajny, nowoczesny. Jakaś stodoła jest, zaraz zobaczymy. O, tak jak myślałem, uzupełnianie też z nasion jest czym podobne. <laughs> Dobre. Dobre, lewitujące. A wyjeżdżamy stąd. Poltkiem trzeba wycofać tam do tego. Jedziemy w kolejny sektor mapy. No, jakąś polną drogę znajdziemy. A musimy, jedziemy polonezem. Wum, wum, wum. No i polonez ogólnie jest do poprawy, ale pomijam. On jest polonez. Jest na pick-upie robiony. Dobra, tutaj, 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 co tu mamy? Idziemy tam najpierw. Dobra, i tutaj dojeżdżacie, macie łąkę. Macie jakieś pola z nieużytkami, jak ja to nazywam. No i tutaj macie skup ogólnie, tu jest skup.
Telefonka jakaś i teraz wracamy do ostatniej gospodarki, która się zajmuje jakimiś chyba zwierzątkami, z tego co wiem. Ale nie wiem, czy ona ma takie czarne tekstury, czy ogólnie jest taka czarna gospodarka. A tu jest opuszczona kolejna gospoda. Dobra, parkujemy tutaj. Zobacz tutaj w tą drogę, co tam jest. A, tutaj są łąki inne. No i ogólnie tutaj jest wapno, studnia, dom, chałupa. No i tutaj jest, o, takie fajne tekstura. Nie wiem, czy to jest, nie ma tekstury po prostu, czy takie tekstury dały Seba. Ale to chyba w ogóle nie ma tekstury, tak mi się wydaje. I tutaj czekajcie, czy tu mogę otworzyć okno z zwierzętami? Otworzyć okno. Nie, nie mogę. Ale tu ogólnie się krówki hoduje. Dobra, jedziemy dalej. Gdzie mój Polonez? Dobra. Jedziemy dalej w ostatnie miejsce, jeszcze się zakopę. Dobra, tutaj, o, tutaj mamy co? Tutaj mamy jeszcze taką drogę, miałem wam pokazać. Dobra, to już zostałem Polka, tutaj mamy tego silos na kiszonkę. No i ogólnie trzeba raz przejść do oceny mapy. No mapę oceniam no 9 na 10. No bo troszkę błędów ma wersja beta. Czekam na stopkowo V3 oczywiście, jak Seba skończy, to na pewno pobiorę. I trochę na nim pogram, więc co, ja wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli mapka wam się spodobała, link macie w opisie, pobierajcie i grajcie. Do następnego odcinka ze sprawdzenia polskich map. Trzymajcie się, cześć!